No to dzisiaj tak tłumnie gromadzimy się na tych porannych roratach. Pomyśleć, że jeszcze parę lat temu wszystkie roraty przez cały Adwent były rano, o świcie, o 7:00. Strach pomyśleć, jaka by była frekwencja dzisiaj. No ale dobrze, wy jesteście tymi najbardziej wytrwałymi, najbardziej odważnymi, można powiedzieć. No to wy też jakąś nagrodę za to dostaniecie pewnie. Od Pana Boga przede wszystkim, a tak patrząc na liczbę i ilość was dzisiaj, to chyba każdy coś wygra. Bo jak tak sobie policzyłem, to jest was tyle mniej więcej, ile tych nagród, które mamy do rozdania. Dobrze, mówiliśmy sobie wczoraj, o czym mówiliśmy wczoraj? Kto był wczoraj? No przecież byliście. Byliście wczoraj, czy nie byliście na roratach? A widzę, że jeszcze śpią też wszyscy, no to jeszcze dodatkowa trudność nas czeka. No mówiliśmy wczoraj o jak się nazywa ta część mszy świętej, o której mówiliśmy. Ten najważniejszy moment, jak się nazywa? Gdzie się podział mikrofon mój? Wojtek? No.
Przeistoczenie.
No przeistoczenie. Na czym polega przeistoczenie?
Bo wtedy
No.
chleb zamienia się w ciało, a wino w krew.
Tak, chleb zamienia się w ciało Pana Jezusa, a wino zamienia się w Jego krew. Czy my to możemy zobaczyć na ołtarzu tak normalnie oczami? Możemy czy nie możemy? Nie, chociaż pokręćcie głową. No nie możemy. A kto mógł zobaczyć? Mówiliśmy o takim jednym świętym, który jakby widział to bardziej dosłownie.
Ojciec Pio?
No między innymi ojciec Pio, oczywiście takich świętych było pewnie więcej, natomiast ojciec Pio między innymi właśnie i dlatego tak długo też mszę świętą sprawował, bo to było dla niego takie rzeczywiście żywe spotkanie z Panem Jezusem. Dla nas też powinno być, no my musimy patrzeć oczami wiary. I tak jak mówiłem wczoraj, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. To o nas. Dzisiaj jeszcze jedna święta, o której być może słyszeliście również, bo też taka dosyć znana święta, znaczy mianowicie święta Matka Teresa z Kalkuty. Ktoś słyszał o takiej?
Nie? Nie słyszeliście. No to już słyszycie. Będzie sobie można doczytać i poczytać, bo ja dzisiaj tak króciutko tylko. Matka Teresa z Kalkuty była siostrą zakonną, zwykłą taką siostrą, którą możecie spotkać też dzisiaj, która przede wszystkim jej zadaniem była modlitwa. Urodziła się w Albanii, ale później jak wstąpiła do zakonu, to początkowo była w klasztorze w Irlandii, potem przeniesiono ją właśnie do Indii, do Kalkuty. No i w tej Kalkucie jakby jej życie zupełnie odwróciło się do góry nogami, bo któregoś dnia zdała sobie sprawę, że ona jest w tym klasztorze, uczyła też takie młode osoby, które no, były dosyć bogate, można powiedzieć, dobrze postawione, ale i dobrze się czuła jakby w mieście w Kalkucie, ale w którym momencie zorientowała się, że to miasto ma jakby dwa oblicza, bo z jednej strony wszystko było w porządku i wszystko było dobrze, ale jak się wyszło za mur otaczający miasto, no to już obraz nie wyglądał tak różowo, bo tam dosłownie na ulicy można się było potknąć o ludzi, którzy tam leżeli, chorzy, porzuceni, trędowaci, ludzie, którymi nikt się nie chciał zająć, od których wszyscy uciekali, bo bali się, że się zarażą. Trąd to była taka choroba, która była jest chorobą zakaźną. Nikt ich nie przyjmował do szpitali, nie było dla nich lekarzy. Oni leżeli, dosłownie leżeli na ulicy w biedzie i na tej ulicy umierali nieraz. I siostra Matka Teresa, jak to zobaczyła, no to poczuła takie wezwanie jakby Pana Jezusa do tego, że ona się ma tymi ludźmi zająć. I rzeczywiście poprosiła swoich przełożonych, poprosiła swój zakon, żeby mogła opuścić jakby ten zakon i założyć swoje własne zgromadzenie. Założyła zgromadzenie, które nazywa się Zgromadzeniem Misjonarek Miłości. Jest do dzisiaj, oczywiście działa. Zebrała na początku jakąś tam małą grupę sióstr i poszły na ulicę i zaczęły się zajmować tymi ludźmi. Przygotowały im jakieś tam pomieszczenie początkowo nieduże, gdzie starały się nimi opiekować, gdzie starały się zapewnić im jakąś opiekę, ale przede wszystkim wychodziła do tych ludzi na ulicy, do których nikt nie chciał iść, bo wszyscy ich jakby odrzucali, odpychali.
I tak na tym polegała jej misja, na tym polegała jej przede wszystkim świętość. Wszyscy byli zdumieni, <clears throat> jak ona to robi, że ma siłę do tego, nie? Bo to nie jest takie proste, tak? Iść <clears throat> i opiekować się takimi chorymi, którzy rzeczywiście są już na całkowitym marginesie. I Matka Teresa zawsze odpowiadała, że całą siłę i całą energię do tego, żeby się tymi ludźmi zajmować, one, siostry, czerpią przede wszystkim z Eucharystii. I dlatego też o tym dzisiaj mówimy, bo jak mówiliśmy wczoraj, że w czasie mszy świętej dzieje się ten cud największy, gdzie chleb staje się ciałem Chrystusa. To dzieje się po coś. To dzieje się po to, żebyśmy uczestnicząc we mszy świętej mogli stąd czerpać jakby siłę do najtrudniejszych wyzwań, do najtrudniejszych zadań. Pan Jezus jakby chce nam towarzyszyć w tym wszystkim, co się dzieje w naszym życiu, choćby to nie wiem, jak trudne było, tak jak siostrze Teresie. Matka Teresa, dzisiaj święta, wielokrotnie mówiła, że też miała problem z modlitwą. Miała problem czasem, żeby się skupić na mszy świętej. Miała problem na modlitwie. To nie było, ona nie była jakby tak jak ojciec Pio, że w swojej wierze widziała tego Pana Jezusa cały czas. Ona często pisała, że ta modlitwa była dla niej trudna i często miała różne wątpliwości, ale do tej modlitwy zawsze wracała i z tej modlitwy właśnie, z Eucharystii przede wszystkim, czerpała siłę do tego, żeby do tych chorych, biednych na ulicę wychodzić i się nimi zajmować. I to jest największa wartość Eucharystii, bo jeżeli mamy jakiekolwiek trudności, jakiekolwiek problemy, to zawsze możemy przyjść do Pana Jezusa i zawsze możemy, przyjmując Komunię Świętą, jakby Jego łaską się napełnić, Jego obecnością się umocnić, żeby wykonać te zadania, które Pan Bóg przed nami postawił. Te zadania, które stawia Pan Bóg przed wami dzisiaj, może nie są tak trudne i ciężkie jak te, które Matka Teresa podejmowała, no ale każdy z nas ma jakieś problemy i trudności, z którymi się zmaga, co jest dla niego trudne. I właśnie msza święta jest tym miejscem, skąd mamy czerpać siłę. I o tym warto pamiętać. Dobrze, żeby nie przedłużać, bo zaśniecie pod ołtarzem. Trzeba sobie było śpiwory przynieść jeszcze. To pytania na jutro, dwa tylko dzisiaj. Jak nazywa się zgromadzenie, które założyła Matka Teresa z Kalkuty? Powiedziałem raz, wymieniłem, zdaje się. Nie wiem, czy ktoś zapamiętał.
Do miłości to dobrze pamiętasz. Misjonarki miłości. Misjonarki miłości. Gdzie siostry uczyły się kochać najbiedniejszych, biednych, gdzie skąd czerpały siłę, żeby im pomagać?
Przy modlitwie?
No a przede wszystkim
Przy Eucharystii.
w Eucharystii, tak jest. Na modlitwie, na Eucharystii. Ona pozwalała im też <clears throat> dostrzec w tych biednych, opuszczonych, chorych, umierających Pana Jezusa po prostu. I to tak też powinno działać w naszym życiu. Przyjmujemy Pana Jezusa i jesteśmy z Nim w czasie mszy świętej i potem umiemy Go dostrzegać w innych ludziach, tych potrzebujących. Dobrze, to te dwa pytania będą na poniedziałek. Dzisiaj ktoś wylosuje figurkę na 3 dni, przyniesie ją dopiero w poniedziałek na wieczór. No a w przyszłym tygodniu do kogoś z Was ta figurka trafi na stałe. I myślę, że będzie mieć jakieś stałe, ważne miejsce w domu.